Siemano, siemano, ja was witam bardzo serdecznie, z tej strony Kamil. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie Odrodzenie od nowa ekstremalne, grałem w to raz, w sumie to jest drużynowe i nawet podobała mi się ta gra, także sprawdźmy, co uda nam się ugrać. Zaczynajmy! Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy, co ugramy w drużynie. Ale mamy koksa, o! Pewnie dobry. Dawaj, ziomuś, pokaż, co potrafisz. Dobra, znaczcie coś, to polecę z wami. Daszek. No dobra. Fly me to the moon. Na ni ni na ni na ni na. Dobra, ja zajmuję budynek. Siemano. Mamy cel. Szybko, szybko, szybko. Rakietnica, Kevi. Dobra, jesteśmy bezbronni. Jesteśmy bezbronni. Okej. Okej. Okej, wszystko jasne. Lecim. Zajęli mi budynek. Shotgun. Tak jest. Upsi, co to ma być? Co to miało być? Zaraz tutaj skoczymy gdzieś od tyłu. No. Cholera jasna, no. Ale się zamotałem. Kurde, to nie jest takie proste. Ale git. Dobra, jest, spoko, zaraz się tutaj odwdzięczę za to, co zrobiłeś teraz. Jesus Christ. Dobra, nie, nie, nie. Zmieniamy tę pozycję, bo to najmniejszego sensu tam nie ma. Największe zamieszanie. Na samym Glock lecimy. Zaraz tu kogoś z Glocka odstrzelę. Sio mi stąd. Widziałem gościa, widziałem gościa, widziałem gościa. Kampa, szybka kampa. Tu biegał gościu w czerwonym, widziałem go. Nie! Nie, nie, nie! Tak jest, na glebę. Ładuj się, ziomuś. Szybki kew, szybki kew. Pompuj tego kevlara. Cholera jasna. Dobra. Ktoś tutaj... Ktoś tu cholipka drepta. Tam ktoś... Na glebę. Nie ma. Skończyło się. Chciałem być grzeczny, ale się nie da, widzę. Jest, było tylko 9 strzałów. Jesus Christ. Shotgun. Ładuj to. Ale go spudłowałem, <laughs> Jesus. Ale pudło. Ja pierdzielę. Dobra. Nie ma co. Już jesteśmy. O cholera. Tutaj multum graczy. Tu ktoś biegnie. Fucking shit. Cokolwiek. Cokolwiek mi dajcie. Ale go załatwiłem, widzicie to? Ale skill. Ale skill. Okej, mamy shotguna, to samo co wcześniej prawie. Ciekawe, czy teraz kogoś zabije. Czy tak samo to zlamię jak przed chwilą?
O! O! O cholera, coś słyszałem, coś słyszałem. O Jezusie! Zapomniałem, że miał takie przybliżenie. Ach, dobra. Dobrze są. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Muszę gdzieś koło nich się trzymać, cholipka. Tu jest jeden. A, to są... Okej, dobra. Tu są obaj. Holy shit! Ale ich tu cisną, ale ich cisną! Cisną mi ziomków. Coś mi tu zniknęło, widziałem, widziałem. Coś tu jest. Ale dostaniesz. Tylko mi się tu cholipkę wychyl. Dobra. No, gościu, nie ze mną. Co to było? Słyszałem bieg. Słyszę dreptanie. Słyszałem dreptanie. Cholera jasna, co on miał? Jesus! Przecież miałem normalnie kewi. Dostał chociaż gościu? Coś tam dostał. No dobra. Ktoś się respi? O, cholera jasna, no nie. O, Jesus! Nie no, ale było dobrze, było dobrze. To muszę przyznać. Było git. Próbujemy jeszcze raz. Nie ma co, nie poddajemy się. Próbujemy jeszcze raz, nie ma co. Tamta gra była dobra, ale tam musi być lepsza. Może lepszy... O, mam jakąś typiarę. Może przynajmniej ona jest dobra. Dobra, od razu mi tutaj znaczcie, gdzie lecimy. Cholipka. O! Cholipka. Bardzo blisko. I jump. Na szybkości, na glebę. Mamy tu kogoś? Teraz tu kogoś cholipka zczapię i załatwię. Gdzie są jakieś ziomeczki tutaj? Gdzie jesteście? Łachmyty. Co to było? Co to? Jezus, ale się wystraszyłem. Ale się wystraszyłem. Bo. Gość mi podniesie, spoko. Uhu. To było dobre, to było dobre. Ale się normalnie zdygałem na maksa, nie? Nie mam kewiego żadnego. O, to bierzemy. Tak jest. To jest broń dla mnie.
Dobra, mamy go. Fakt, ten gościu go obalił, ale dobra. Dobitka też się liczy. <laughs> Skąd te strzały dobiegają? No i co jest z wami? Łachmytami. Co my tu mamy? Pusto? For real? No tego się nie spodziewałem, nie? Gleba, ja tu z ziomkami jestem. Cholipka. Czy ja muszę to przeładować? Bo to jest najlepsze. To jest maszyna, cholipka. Co? Jaki gościu? Jaki gościu w ogóle? Jesus. Dobra, muszę pomóc swoim ziomkom. Boże, wszyscy nie żyją. Jezusie. Wszyscy padli. Ale nas wybili, nie? Ale nas wybili. Dobra, szybko, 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 cokolwiek. Jezus Maria. Nic tu nie ma. Dobra, na gloki. Na gloki, pistolety, cokolwiek. Ktoś tu biegnie? Już myślałem. Jezu, naprawdę nic nie ma. Holy shit. Holy shit. Jezu, nic tu nie ma. Naprawdę nic tu nie ma. Coś, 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 Jezus Maria, cokolwiek. Co za łachmyciarz. Na glebę. Najgorsze miejsce, najgorsze miejsce ever, fuck. I nic tu nie ma. Holy shit. Gleba, frajerze, skończony, cholipka. Aż plecy. Jesus. Ale dostał. Normalnie go łapami gościa na glebę i tyle. Tutaj nie ma co się bawić z nimi. No, dawajcie.
Fuck! Normalnie nie wierzę! Po nas! <laughs> Jezus Maria, jak szybko! O shit. No nic. Fajnie się w to grało, bardzo fajnie, podoba mi się ten tryb. Ale jednak Battle Royale to jest Battle Royale. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do zasubskrybowania kanału, naciśnięcia łapki w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!